Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Was, moi drodzy. Zapraszam Was dziś na czytanie tygodniowe od 10 do 16 lutego bieżącego roku. Wybierzcie sobie numer 1, numer 2, numer 3. Moi drodzy, zastanówcie się chwilkę. Jak potrzebujecie więcej czasu, to sobie po prostu zatrzymajcie film, dobrze? Ja też sobie już wybrałam. I dobrze, zabieram dwójeczkę, zabieram trójeczkę, zostawiam jedyneczkę. Najpierw wylosuję dla Was kartę opiekuńczą. Zobaczymy sobie, co powinniście afirmować, nad czym się zastanawiać w tym tygodniu dogłębniej, tak? Dobrze. Cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Moi drodzy, w tym tygodniu Wy potrzebujecie ciszy, odprężyć się, wyciszyć umysł, wyciszyć emocje. Tam znajdziecie ukojenie, ewentualnie rozwiązanie na Wasze pewne trudne sprawy, które od dłuższego czasu chcielibyście, żeby się rozwiązały. Ja tylko zerknę, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. Dobrze. I przechodzimy do konkretnego czytania dla osób, które wybrały numer 1. Dobrze. Dobrze, szanowni Państwo, energetycznie wchodzicie dość ciężko, bo jest trójka mieczy, więc jakieś boleści, jakieś poczucie straty, jakieś rozdrapywanie starych ran, jakieś wywlekanie spraw z przeszłości. Mogą tu być trudności na tle emocjonalnym, trudności w uczuciach, w związkach, w pracy, w finansach, no wszystko, wszystko. To może być wszystko, bo to jest czytanie ogólne, tak? Energetycznie niefajnie wchodzicie. Może być też właśnie tak, że przeszłość się za Wami, że tak powiem kolokwialnie mówiąc, wlecze i nie daje Wam możliwości, żebyście tak jakby zaczęli coś od nowa, tak? Ale jeżeli chodzi o pracę i o finanse, jest szóstka denarów, moi drodzy, jest karta maga, czyli macie możliwość do tego, żeby działać, żeby coś tworzyć. Macie potencjał, macie tą moc, macie tą siłę. To jest ten czas dla Was, żeby działać. Dla osób, które chciałyby otworzyć swoją własną działalność, być szefem samym dla siebie, bądź szefową samą dla siebie, to jest ten czas, to jest ten tydzień. Karta Maga mówi o tym, mój drogi, moja droga, masz wszystkie narzędzia do tego, żeby zacząć działać, tak? Masz wszystkie możliwości ku temu, żeby coś tworzyć. Tutaj, jeżeli chodzi o pracę i o finanse, moi drodzy, Albo otrzymacie jakiś prezent, jakieś wynagrodzenie w pracy od kogoś, jakieś wyróżnienie za Waszą ciężką pracę, za tą energię, którą wkładaliście w pracę i tu może być, że otrzymacie coś, albo po prostu niekoniecznie w pracy. Może być tak, że w ogóle otrzymacie od kogoś jakieś pieniądze, może jakiś prezent, może jakiś prezent w postaci właśnie gotówki, tak? Ktoś stwierdzi, że nie będzie Wam kupywał prezentu, tylko da Wam pieniądze, Wy sobie sami wydacie na swój własny cel. Tak tutaj może być. Może być też coś takiego, że to Wy w tym tygodniu będziecie bardzo hojni, życzliwi i będziecie chcieli komuś pomóc, komuś, kto jest w biedzie. Bardzo ładna i pozytywna energia, tak? Jeżeli chodzi o uczucia i o emocje, jest stabilizacja, jest pewność siebie, jest siła do działania, jest siła do przetrwania. Jako tako ogromnej miłości ja tutaj nie widzę, bo jest król denarów, więc tutaj bardziej bym powiedziała, że jeżeli jesteście w związkach, to tutaj bardziej ten tydzień będziecie spędzać na rozmowie o pieniądzach, o stabilizacji, o pracy, o działaniu w energii pieniądza. Tutaj jako takiej miłości nie widzę, ale ogólnie związki są silne, oparte na mocnym fundamencie, jest bardzo duża stabilizacja, tak? Dla osób, które są osobami wolnymi, moi drodzy, macie możliwość poznać kogoś w tym tygodniu do związku, ale to raczej byłaby taka osoba bardzo materialistycznie nastawiona do życia, która w jakiś sposób mogłaby rozkochać, wykorzystać, a później zostawić. Raczej tutaj, no, decyzja należy do Was, ale ja bym tutaj nie radziła Wam w tym tygodniu zawierać jakieś głębsze znajomości, tak? W utrudnieniu będziecie mieli jakiegoś mężczyznę, dojrzałego mężczyznę, może to być Wasz tata, dla niektórych z Was może to być mąż, dojrzały mąż, może to być właśnie tata, teść, bądź osoba w pracy, jakiś przełożony, może być tak. I tutaj jakieś takie dziwne energie mogą być, tak? Jakieś takie trudności, ktoś może swoje zdanie mówić, które się Wam nie będzie podobać. I najogólniej w świecie w utrudnieniu macie, moi drodzy, coś chcielibyście w tym tygodniu zrobić, zmienić, wyruszyć z czymś naprzód, pomyśleć o czymś nowym, zadziałać w tym nowym i tutaj tak jakby macie to w utrudnieniu, Wam się tego nie będzie chciało w tym tygodniu. Wy potrzebujecie, tak jak karta Wam opiekuńcza wyszła, Wy potrzebujecie ciszy i spokoju po to, żeby znaleźć ukojenie i żeby Wasz umysł mógł się zregenerować. I tutaj właśnie w karcie cesarza ta siła, ta odwaga, ta moc do działania troszkę w tym tygodniu będzie w utrudnieniu, ale ogólnie jest bardzo ładne czytanie. I rada dla Was, moi drodzy, poddajcie się losowi, koło fortuny niesie Wam zmiany, bardzo duże zmiany, tak? Poddajcie się tym zmianom, otwierajcie się na nowe. Ja jeszcze wylosuję dla Was te słowo dla duszy, już momencik, nie przygotowałam sobie wcześniej i tak to jest. O, mam słowo dla duszy.
Dobrze, poproszę o słowo dla duszy, dla osób, które wybrały numer 1. Śpię spokojnie, budzę się wypoczęta, pełna energii i entuzjazmu. Życie mnie wspiera. Pięknie, moi drodzy, jak to się pięknie pokryło z kartą opiekuńczą cisza, tak? Potrzebujecie odpoczynku, żeby wasz umysł się wyciszył, że potrzebujecie ukojenia. I tutaj śpię spokojnie, budzę się wypoczęta, czyli w tej ciszy, jak sobie pozwolicie na ten spokój, na tą ciszę, na to ukojenie, na tą regenerację, to obudzicie się pod koniec tygodnia wypoczęci, pełni energii, pełni entuzjazmu i z taką nową nadzieją wejdziecie w przyszły tydzień i te wasze pomysły, te wasze działania, które chcielibyście wdrążyć w swoje życie, w przyszłym tygodniu ruszą ze zdwojoną siłą. Moi drodzy, ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Zapraszam teraz osoby, które wybrały numer 2. Ja też wybrałam numer 2. Dobrze. Najpierw wylosujemy sobie kartę opiekuńczą. Zobaczymy, co karty chcą nam powiedzieć, nad czym powinniśmy popracować w tym tygodniu. Dla dwójeczek ze środeczka. Postanowienia. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Moi drodzy, postanowienia. Wytyczać sobie cele i tego się trzymać. I być konkretnym. Tak, to tak. Nie, to nie. Dobrze? Czy to chodzi o towarzystwo, o rozmowę z innymi ludźmi, trzymać się swojego zdania, czy to chodzi o dietę, o ruch, o sport, o uprawianie sportu. Jeżeli tak, to tak, jeżeli nie, to nie. Nie ma takiego ślamarzenia, tak? Dobrze. A teraz już robimy konkretny rozkład dla osób, które wybrały numer 2. No, energetycznie z energią utraty, straty. Dobrze. Energetycznie, moi drodzy, wchodzimy, bo ja też wchodzę z kartą wieży, czyli coś na poziomie naszej energii, naszych myśli, coś się niszczy, coś tracimy, coś ulega zmianie. Może to być, oczywiście, może to być coś takiego, że to są nasze myśli, nasze poczucie o czymś, nasze myślenie, nasze zastanawianie się nad czymś. Może po prostu w tej karcie wieży być, że po prostu my postanowimy już tak jakby pozwolić, żeby te nasze przytłoczenie, żeby te wasze przytłoczenie, te poczucie beznadziei, te poczucie tej depresji, tej takiej nicości, żeby to odeszło. Też tak może być w tej karcie wieży, tak? Że energetycznie wchodzicie, już czujecie, że już dalej nie dacie sobie z tym wszystkim rady, już po prostu puszczacie to wszystko, puszczacie ten ból, te cierpienie po to, żeby przyszło coś nowego. I tak tutaj w tej karcie jest, moi drodzy. Jeżeli chodzi o pracę i o finanse, jest pięknie, jest dziewiątka denarów, spełniacie się w pracy, spełniacie się w pieniądzach, macie pieniądze, macie stabilizację, jesteście zadowoleni, dostajecie w tym tygodniu jakieś pieniądze. Niektórzy z Was dostają wynagrodzenie za pracę, inni dostają jakiekolwiek inne pieniądze z innego źródła niż takie normalne. Może ktoś postanowi Was obdarować, ale w każdym bądź razie piękna karta, proszę się nie martwić, tydzień jest piękny pod względem pieniędzy, pracy, finansów. Jest stabilizacja, jest sukces, spełniają się marzenia, jest zadowolenie, zbieracie żniwo, jesteście bardzo przeszczęśliwi, tak? Jakieś fajne nowe możliwości Wam do głowy przychodzą, nowe propozycje. Otwierajcie się na te propozycje. Niektórzy z Was może będą dostawać wiadomości względem pracy, być może awansu, być może zmiany pracy, przekwalifikowania się, tak? Otwierajcie się na to wszystko, przyjmujcie to do siebie, zastanówcie się nad tym, przeanalizujcie, czy warto, czy nie warto. To już zostawiam dla Was, ale bardzo tutaj ładnie w finansach, naprawdę. Proszę się nie niepokoić, tydzień jest piękny u Was pod względem pieniędzy i pracy. Jeżeli chodzi o uczucia i o emocje, dla niektórych z Was, moi drodzy, w tym tygodniu bardzo ważną rolę w Waszym życiu będą odgrywać pociechy, Wasze dzieci, ewentualnie Wasze wnuki, tak? Wasze dzieci bądź dzieci, które są w rodzinie, a Wy będziecie blisko tych dzieci. Tutaj dużą energię będą Wam dawać dzieci, bardzo pozytywną energię, taką będziecie przejawiać energię dziecka, będziecie takimi dużymi dziećmi, będziecie się bawić z dziećmi, spędzać dużo czasu. Jeżeli nie macie dzieci i nie będziecie mieć dzieci w tym tygodniu wokół siebie, no to po prostu bardzo radośni jesteście, przebojowi, pełni nadziei, otwieracie się na nowe, jesteście zadowoleni, przeszczęśliwi, emanujecie ogromną miłością, taką fajną pomysłowością. No fajnie, fajnie, fajne nowe początki. Dla osób, które są osobami wolnymi, pokazuje tu mi się w połączeniu karta Głupca i karta Asa Buław. Silna, mocna energia poznania kogoś do związku, przeżycia fascynującej przygody, romansu, miłości. No taka energia damsko-męska tu się bardzo mocno pokazuje. Uwaga, uwaga, moi drodzy, jeżeli będziecie wchodzić w ten romans, w ten kontakt damsko-męski, uwaga, uwaga, jeżeli nie chcecie, ostrzegam przed poczęciem dzidziusia. Jeżeli chcecie, no to pracujcie śmiało, tak? Dobrze, moi drodzy, w stałych związkach również jest zadowolenie, dużo aktywności, dużo takiej ogromnej miłości, dużo zapału do działania. No pięknie, bardzo tu pięknie się pokazuje ten tydzień, pełen radości, pełen sukcesów, tak? Troszeczkę utrudniać Wam może taka wrażliwość, Wasza wrażliwość. Jesteście bardzo wrażliwymi duszyczkami, bardzo kochającymi, współczującymi i w tym tygodniu możecie obdarzać kogoś tym współczuciem i to po prostu tak może troszeczkę na tej energii utrudniającej być, tak? A dla innych osób może być coś takiego, że jakiś młody mężczyzna, który obdarzył Was uczuciem, powiedzmy sobie troszkę wcześniej i No i zwiał, tak? Uciekł, zwiał. I to będzie tak w utrudnieniu i troszeczkę będzie Wam przykro. Ale nie martwcie się, poznacie kogoś nowego. Dobrze, moi drodzy. Dużo bardzo aktywności w tym tygodniu macie. Przychodzą Wam nowe pomysły w karcie Asa Buław, takiej dynamizmu, kreatywności, pomysłowości, ogniste temperamenty z Was będą. Naprawdę robota się Wam będzie w rękach, że tak powiem, palić. No bardzo, bardzo fajny tydzień się zapowiada, czyli ta karta wieży mówi o tym, że wychodzicie z tej energii straty, utraty, tak? Kończycie z tymi dziwnymi, trudnymi energiami, myślami, po to, żeby przyszło do Was coś nowego, bardzo, bardzo aktywnego i takiego spontanicznego. Dobrze, i karta rady. Nie poddawajcie się energii ósemki mieczy, moi drodzy. Odrzucajcie negatywne nastawienie do świata, do siebie, do ludzi. Nie zamykajcie się w klateczce swoich negatywnych myśli, tak? Odrzucajcie te negatywne nastawienie. Dobrze. I karta słowa dla duszy, dla osób, które wybrały numer 2. Obfitość wszelkiego dobra nieustannie płynie do mojego życia. Piękna karta. Afirmujcie to sobie jak mantrę, moi drodzy. I ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Zapraszam teraz osoby, które wybrały numer 3. Najpierw, moi drodzy, wylosuję dla Was kartę opiekuńczą. Zobaczymy sobie, z jakimi energiami powinniście pracować, nad czym powinniście pracować. Ze środeczka. Granice. Ustalaj granice. Oszczędzaj swój cenny czas i energię. Moi drodzy, wytyczajcie sobie granice. Ceńcie swój czas, swoje życie, tak? Jeżeli macie wokół siebie jakieś osoby dziwne, trudne, toksyczne, które wchodzą w wasze życie z butami, ze swoimi problemami, wy staracie się im doradzać, a one mimo wszystko głuche są na wasze rady i dalej brną w te toksyczne związki, te toksyczne relacje i nie wiadomo w co jeszcze, moi drodzy. Odcinajcie się od takich toksycznych ludzi. Ja wiem, nawet jeżeli to jest bardzo bliska dla Was osoba, to po prostu szkoda zdrowia, szkoda życia. Życie ma się jedno, tak? Wyznaczajcie sobie granice i nie pozwalajcie, żeby ktokolwiek, kto jest dla Was nieprzyjacielem, żeby tą granicę przekraczał. Dobrze. A teraz już konkretne czytanie dla osób, które wybrały numer 3. Dobrze. Energetycznie wchodzicie, moi drodzy, dużo bardzo wiadomości będzie w tym tygodniu u Was, tak? Było dużo, dużo, dużo wiadomości względem pracy, względem pieniędzy, tutaj się pokazuje.
Ja tylko zerknę, czy to widać, żebyście widzieli. Tak, widać. Dobrze. Dużo bardzo tutaj wiadomości będziecie wysyłać gdzieś, będziecie czekać na kontakt zwrotny, tak? Być może staracie się o pracę, być może chcielibyście wyruszyć w jakąś nową pracę, albo coś w pracy zmienić, albo po prostu doszkalacie się w pracy, tak? Chcecie jakiś awans złapać, inne stanowisko i potrzebny jest Wam dokształt i tutaj się pokazuje paź denarów, więc dużo wiadomości, dużo składania wniosków o pracę, składania CV, pisania, komunikowania się, oczekiwania na wiadomości, tak? Dużo uczenia się, doszkalania się tutaj się pokazuje. Taki ten tydzień będzie u Was właśnie, taki będzie u Was zajęty. Jeżeli chodzi konkretnie o pracę i o finanse, moi drodzy, jakieś tutaj konflikty, jakieś niesnaski w pracy macie. Jeżeli faktycznie pracujecie i spełniacie się zawodowo, to może być coś takiego, że albo macie konkretny konflikt z kimś w pracy, albo z przełożonym, z przełożoną, albo ze współpracownikiem i tak niefajnie się czujecie, albo macie jakieś wy wewnętrzne konflikty w sobie, kłócicie się z czymś, bo coś się Wam nie podoba, z czymś się nie zgadzacie w tej pracy i nie macie śmiałości o tym głośno powiedzieć, tak? I te konflikty Was tak w środku męczą, też tak może być. Dla osób, które nie mają pracy, które szukają pracy, no to się bardzo denerwujecie z tego powodu, że jeszcze nie znaleźliście pracy, że jeszcze nie dostaliście wiadomości zwrotnej względem nowej pracy, ale moi drodzy, nie martwcie się, przychodzą do Was wiadomości. Powiedzmy sobie, pod koniec tygodnia może być tak, że będziecie się bardzo z czegoś cieszyć, bo jakieś fajne, pozytywne wiadomości do Was przyjdą, choćby właśnie o tą nową pracę, czy o pracę, tak? Także tutaj tak się pokazuje. No, w finansach troszkę wydatków w tym tygodniu Was czeka, także z umiarem. Wydatkujcie, tak? Jeżeli chodzi o uczucia i o emocje, moi drodzy, no to tutaj albo Wy jesteście śledzeni przez kogoś, ktoś Was podgląda, śledzi, interesuje się Wami, plotkuje na Wasz temat, albo Wy będziecie w tym tygodniu takimi osobami, które będą zbyt bardzo interesować się kimś i będziecie plotkować, rozmawiać o kimś, podglądać kogoś na tych mediach społecznościowych i tak dalej, albo konkretnie fizycznie będziecie kogoś podglądać, będziecie gdzieś na pozór przypadkiem przechodzić i nakryjecie kogoś na czymś i będziecie po prostu patrzeć na to, tak? Moi drodzy, tak to się tutaj pokazuje. Dużo ploteczek, dużo takich niefajnych energii tutaj się pokazuje, tak? W kontaktach z innymi ludźmi właśnie też tak jest. Będą do Was ludzie dzwonić, pisać, kontaktować się, Wy się będziecie kontaktować i będziecie plotkować o kimś, będziecie sprzedawać sobie te newsy, a wiesz, ten tak, tamten tak, a ten to, a tamten to. Moi drodzy, to jest Wam niepotrzebne, naprawdę. Jeżeli faktycznie ktoś będzie do Was z takimi informacjami dzwonił, to tak jak w tej karcie, wyznaczajcie sobie granice, bo Wasz czas jest bardzo cenny. Wy poświęćcie swój czas dla siebie, na siebie, dla swojej rodziny, na swoją rodzinę. Choćby nawet poświęćcie ten czas na szukanie pracy, nie wdawajcie się w energię tych plotek, podglądania, interesowania się kimś innym, tak? Troszkę w utrudnieniu macie kartę pracy.
pracy i takiego zadowolenia z pracy, moi drodzy, ale tutaj macie kartę świętowania, celebrowania, cieszenia się, fajnych, nowych, pozytywnych wiadomości, więc uśmiechajcie się, naprawdę uśmiechajcie się, bądźcie pozytywnie nastawieni. Wszystko w tym tygodniu będzie Wam się układać małymi kroczkami, stopniowo, pomalutku, ale do przodu. I karta rady, moi drodzy, uwierzcie, uwierzcie w to, że ta stabilizacja w rycerzu denarów do Was przyjdzie. Macie ten mocny, silny fundament do tego, żeby działać, tylko poczekajcie chwileczkę i ta stabilizacja, zadowolenie, satysfakcja, ta sytość materialna będzie u Was, moi drodzy. Ja jeszcze wylosuję dla Was kartę Słowa dla duszy. Poproszę o kartę Słowo dla duszy dla osób, które wybrały numer 3. Jestem otoczona pozytywnymi, dobrymi ludźmi. Odnoszę sukcesy we wszystkim, co robię. Moi drodzy, afirmujcie to sobie, powtarzajcie to sobie naprawdę jak mantrę. Waszym sukcesem będzie, jeżeli Wy będziecie otaczać się pozytywnymi ludźmi. Wyznaczajcie sobie granice, tak? I nie wdawajcie się w energię plotek, podglądania, śledzenia, plotkowania. Jeżeli takie osoby są w Waszym gronie, odrzucajcie tę energię, zamykajcie się na te dziwne, niefajne osoby, wyznaczajcie granice i przywołujcie sobie w myślach pozytywnych, dobrych ludzi, życzliwych Wam ludzi, a wtedy odniesiecie sukces we wszystkim, co robicie, moi drodzy. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam.